Przez jakie wyspy będziemy płynąć? Pierwsza wyspa to jest baza mocnej marki. To jest odpowiedź na pytanie, kim jestem, jakie mam wartości, jaka jest moja historia, co sprawia, że Ci się chce działać, tworzyć, co podsyca Twój wewnętrzny ogień, a co nie. Co Cię wkurwia, nuży, ble. Twoja marka jest dla ludzi. Twoja marka odpowiada na konkretne potrzeby i to, co sobie ro- zrobisz, to określisz to, dla kogo jesteś, a dla kogo nie. Kto jest Twoim klientem, a dla kogo nie chcesz pracować. To jest warsztat praktyczny, czyli nie jest to taka sytuacja, że wiesz, ja siedzę, gadam, ty słuchasz nic, tylko wszystko w Tobie pracuje. Cześć, Dominika Tarnacka, strateżka marki, facylitatorka programów rozwojowych z końmi. Z dużą radością dzielę się z Wami informacją, że statek piracki się zapełnia. O czym mówię? Mówię o kolejnej wyprawie Piratek po moc osobistej marki. Ta wyprawa będzie inną wyprawą. Każda jest wyjątkowa, natomiast to, co teraz widzę, to widzę, że jest to zlot dojrzałych kobiet, które przekroczyły czterdziesty próg życia i nie chcą już dłużej mówić cudzym głosem, chcą się wzmacniać w swojej prawdzie, chcą się wyrażać, chcą mieć wpływ na rzeczywistość i chcą budować swoją markę w oparciu o siebie, o to, kim są, o to, jaką mają historię, o to, jakie mają bogate doświadczenia życiowe. Ta wyprawa to czas pielęgnowania i podsycania swojego wewnętrznego kobiecego ognia. Co jest wyjątkowego w tej wyprawie? Ta wyprawa, jak sama nazwa wskazuje, przekracza konwencję. Tutaj uczysz się ufać sobie. Tutaj nie przechodzisz od punktu A do punktu B, słuchając zewnętrznego autorytetu, tylko sama stajesz się dla siebie autorytetem. Sama odkrywasz swoją prawdę. Ja Ci w tym towarzyszę. Łączysz rozwój osobisty i zanurzanie się w swój osobisty świat wewnętrzny z narzędziami marketingowymi. Przez jakie cztery kamienie milowe będziesz przepływać, przez jakie wyspy będziemy płynąć? Pierwsza wyspa to jest baza mocnej marki. To jest odpowiedź na pytanie, kim jestem, jakie mam wartości, jaka jest moja historia, co sprawia, że Ci się chce działać, tworzyć, co podsyca Twój wewnętrzny ogień, a co nie. Co Cię wkurwia, nuży, ble.
Jaka jest tożsamość Twojej marki, jaka jest misja, jaka jest wizja Twojej marki. Pierwszy tydzień odkryć. Drugi tydzień odkryć to jest spotkanie z kimś z czym. No z kim z czym się spotykamy? No z klientem. Twoja marka jest dla ludzi. Twoja marka odpowiada na konkretne potrzeby i to, co sobie ro- zrobisz, to określisz to, dla kogo jesteś, a dla kogo nie. Kto jest Twoim klientem, a dla kogo nie chcesz pracować. To jest bardzo ważne. Będziesz też rozwijać swoje czucie klienta, yy, słuchanie tego, czego on tak naprawdę Ci nie mówi, co się kryje za słowami. Będziesz patrzyła, jak Twoja praca wpływa na całe jego życie w różnych obszarach. Będziesz wychodziła poza mówienie o produkcie, usłudze, bo ich jest w bród. To jest drugi tydzień odkryć. Trzeci tydzień, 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 trzeci tydzień odkryć, trzecia wyspa, to już jest w ogóle często sztorm, bo tam są też takie fajne twórcze burze, nie tylko burze mózgów. To jest zadanie sobie pytania i szukanie odpowiedzi, do jakiego doświadczenia zapraszasz swoich klientów, jakie potrzeby zaspokaja Twoja marka, jacy wokół Ciebie są towarzysze podróży, czyli przyglądasz się również konkurencji. I ostatni tydzień spotkań to jest odpowiedź na pytanie, jak będziesz zwoływała swoją bandę, przy pomocy jakich narzędzi będziesz po prostu wychodziła do świata i mówiła: hej, chcę Ci pomóc, zapraszam. Czym nie jest wyprawa Piratek po moc osobistej marki? Nie jest to warsztat sprzedażowy. Jest to warsztat strategiczny zbudowania swojej marki. Natomiast w chwili, kiedy wiesz, jak tworzyć swoją markę, bo masz kompas i jesteś po warsztacie i łączysz to ze skuteczną strategią sprzedaży, efekt jest zdecydowanie mocniejszy, ponieważ wiesz, dlaczego robisz to, co robisz, ponieważ Twoja komunikacja jest spójna i autentyczna. Masz świadomość, jakie potrzeby zaspokaja Twoja marka, do jakiego świata zaprasza klientów, jak sprawia, że oni stają się takimi ludźmi, jakimi chcą być. Uczestniczysz w tworzeniu ich tożsamości. To jest budowanie marki na zupełnie innym levelu. Oczywiście nie musisz tworzyć marki, żeby mieć dobrą sprzedaż, natomiast mocna marka mocno wspiera działania sprzedażowe. Co jest wyzwaniem podczas tej wyprawy? Wyzwaniem podczas tej wyprawy jest czas. Ta wyprawa jest tak stworzona, że wciągnie Cię bez reszty. Ona jest fascynująca. Spotykamy się dwa razy w tygodniu, poniedziałek dwie godziny, piątek dwie godziny, między spotkaniami wyruszasz na misję. To jest warsztat praktyczny. Czyli nie jest to taka sytuacja, że wiesz, ja siedzę, gadam, ty słuchasz nic, tylko wszystko w tobie pracuje. Robisz konkretne ćwiczenia, dzięki którym jesteś coraz dalej i dalej w tworzeniu swojej marki.
Także czas i sięganie po swoją odwagę i otwarta głowa. Podczas tego warsztatu będziesz spotykała się ze sobą. Im mocniej sięgniesz po swoją odwagę w przekraczaniu właśnie tych utartych świe- świeżek, ścieżek, schematów, w których się już dusisz, męczysz, tym więcej skorzystasz z tej wyprawy. Natomiast to też jest swego rodzaju wyzwanie. Co teraz możesz zrobić? Przeczytaj ofertę. Link do oferty zamieszczam w opisie filmu i zdecyduj, czy chcesz wejść na piracki statek. Ruszamy dwudziestego piątego kwietnia. Do dwudziestego kwietnia masz czas, żeby przesłać do mnie zgłoszenie. To co? Kończę i być może do zobaczenia. Cześć.